Witajcie bardzo serdecznie, kochani widzowie. Łapka zostawiona, subik zostawiony. Możecie też komentować. Każdy komentarz przypnę serduszkiem, ewentualnie po prostu najciekawsze. I prosiłbym was o jedno, bez hejtu w komentarzach, bez wyzywania mnie czy innych użytkowników. O tym zrobię film osobny. Zapraszam do oglądania. Patrząc po tym, jak zachowuje się obecna młodzież, nie mówię, że wszyscy, bo nie wolno wszystkich do jednego wora wsadzać, ale patrząc po tym, jak zachowuje się obecna młodzież, jak zachowują się obecne też dzieciory, to mogę powiedzieć tylko tyle. Świat zmierza w złym kierunku, aczkolwiek jest szansa, że owe osoby się nawrócą. I teraz wam powiem w trzech słowach, dlaczego sądzę, że będzie tak, a nie inaczej. I dlaczego obecna młodzież robi tak, a nie tak, jak powinna robić. Typowa młodzież. Narkotyki, L S D, marihuana i tak dalej. Z tego, co donoszą mi anonimowe źródła, nie mogę zdradzić kto. RODO. Dowiedziałem się, że dużo młodych handluje marihuaną, co jest w sumie niedozwolone. Bierze też dużo osób L S D, co też jest niedozwolone. Już walić alkohol. Alkohol to jest tak zwana domena Polaków. Każdy w każdym wieku by zaczął pić zero czy alkohol. Logiczne. Byle nie przeginać. Ale pojawiły się problemy na tle, na przykład według mnie, za problemy obecnych dzieci i tak dalej i tak dalej Nie podaję przykładów, na przykład podkradanie rodzicom papierosów bez ich wiedzy, podkradanie na przykład alkoholu czy co. To jest wina po pierwsze rodziców, którzy w ogóle mają wyrąbane na wszystko. Dwa. Wina tym, w jakim otoczeniu się owa młodzież otacza, bo jak otaczają się wśród toksycznych ludzi, no to są bodźce negatywne. Oraz głównie tego, że nauczyciele mają już na to wyrąbane. Generalnie mogę powiedzieć tylko tyle, że problemy dzisiejszej młodzieży to narkotyki, kradzieże, bójki. Spotkałem się z takimi przykładami. Łamanie prawa, też się z tym spotkałem, aczkolwiek bardziej w czasach kowida niż teraz. Oraz przede wszystkim to, że rodzice albo są nadopiekuńczy i swoje dzieciaki czy młodzież typu czternaście siedemnaście lat próbują niań-, niańczyć w jakiś tam sposób, albo mają na to wszystko wyrąbane. Z jednej skrajności w drugą. Nie ma obecnie czegoś, co by było pośrodku. Ba! Były informacje w mediach o tym, że trzynastolatka, czternastolatka, piętnastolatek, szesnastolatka, szesnastolatek narzucali się pod pociąg. Problemy psychologiczne na tle rówieśniczym czy tle domowym? A wy co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Taki po prostu film. Kiedyś i tak musiałem o tym zrobić materiał. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.